Witam wszystkich w drugi dzień świąt. Święta świętami, ale bydło chce jeść. W związku z tym, że wyjechałem po belę, chciałem przedstawić pokrótce, zaprezentować, jak działa sprzęgło sprzężone ze dźwignią zmiany biegów z boku. O tak o. Teraz mamy załączoną trójkę, a ciągnik stoi w miejscu. Puszczamy sprzęgło. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Naciskamy. Wsteczny. Do tyłu jedziemy. Dwójka. Do przodu jedziemy. Jak słychać, skrzynia nie zgrzyta. Jak ktoś tam pisał, że to bardziej pasowało do zsynchronizowanej skrzyni biegów. Dlatego jest sprzęgło z hamulcem, żeby po całkowitym zatrzymaniu ciągnika dopiero bieg się zmienia. Bez żadnych zgrzytów, bez żadnego oporu. O tak o. Trójeczka. Jak na razie działa wszystko elegancko. Dwójeczka, cyk i jedziemy. Cyk, stop, wsteczny, jedziemy do tyłu. Jeszcze czasami mi się te biegi mylą, trzeba się przyzwyczaić do tego. Tak samo jak z tym joystickiem od tura. Zawsze miałem podłączony joystick w ten sposób, że do przodu było podnoszenie, a do tyłu opuszczanie. Ale że wszędzie jest tak, że do przodu opuszczanie i do tyłu podnoszenie, no przestawiłem to. No i bardzo ciężko się było z początku przyzwyczaić do tego, do tej zmiany pozycji. Ale się przyzwyczaiłem, tak samo i będzie z biegami pewnie. Tak samo i z tymi wszystkimi przełącznikami trochę się mylę. Jak trzeba i podnośnik obsługiwać, i wycinak, i biegi teraz, i zobaczcie, jak letko chodzi Rozdzielacz. Na boki chodził dość opornie. To wziąłem, wymieniłem sprężynę na miększą. Teraz trochę jest chyba za miękka, bo jak podniesie do oporu, już się zrobi ciśnienie, to ciężko odbija. Tak z oporem trochę. Teraz mamy... O, teraz ciągnik się toczy. Wciskamy. I się zatrzymuje. Dobre w tym jest to jeszcze, że ten hamulec działa tak samo, działa jak ręczny. Wciskam przycisk i stoi ciągnik w miejscu. Nie trzeba ręcznego zaciągać. A ręczny u mnie strasznie jakiś słaby, nie wiem. Tutaj o jego mam zrobionego tako. I nie wiem, czy to skok dźwigni jest za mały, czy co. Jego nie zaciąga do końca. A jak podkręcę na taśmach, to znowu się zaraz grzeje. Nie wiem, myślę, że może zrobię kiedyś na siłownik jakiś oddzielny i elektrozawór. Ale to... Tak samo z tą kierownicą myślę, to bo tu jak widać kierownica jest, jak pokazać, no jest regulowana kierownica od samochodu. Myślę tutaj wstawić jakiś, o tutaj, siłownik elektryczny i tak to podpiąć. Tak to podpiąć, żeby po zgaszeniu silnika, o teraz o, ciągnik zaczyna się toczyć. Po zgaszeniu silnika kierownica sama się podnosiła. A jak się wsiądzie, się przykręci kluczyk, wtedy kierownica sama tego się obniża do zadanej pozycji. Co by ułatwiało w dużym stopniu wsiadanie i wysiadanie do tego ciągnika. Gdyż mam prawie 2 metry wzrostu i trochę to jest takie... przeszkadza trochę. I tak w tym ciągniku mam wszystko tak porobione, no wedle swojego wzrostu, że wszystko robię pod siebie. Na przykład jak ojciec czasami nim jeździ, a on normalnego wzrostu, tam metr jakiś 70 parę, to on ledwo sięga do pedałów tych. Ale on mało tym ciągnikiem jeździ, robi to.
Przeważnie ja cały czas. A teraz jak tyle modyfikacji zrobiłem, to już on chyba się w tym nie połapie. I tak o. Jak widać, śniegu troszkę popruszyło. Się zrobiły święta jak dawniej. Tam gdzieś o słońce trochę wychodzi w oddali spod chmurki. Jest lekki przymrozek. No i święta jak mówię, jak kiedyś. Białe święta. Co, chyba tyle będę kończył. Jadę do domu. Jeść śniadanie i świętować. A jeszcze jedno. Tam pisałem w komentarzu pod poprzednim filmikiem. Mam taki most od samochodu ciężarowego. Kupiłem na zwolnicach. Przedni. I chcę zamontować do 80 zamiast tego starowskiego, bo już on za bardzo zaczyna być awaryjny. No i co? Trzeba jego zwęzić, bo on ma prawie 2,5 metra szerokości. Więc wziąłem tam kawałek, wyciąłem tej pochwy. No i zacząłem spawać zwykłą elektrodą. No i co? I spaw pęka. Nie, że tam jakoś tam masakrycznie, ale są pęknięcia, takie mikropęknięcia. I teraz jak to pospawać dobrze, żeby to trzymało, bo wiadomo, to będzie obciążenie na ciągniku. Przód będzie naciskał na to. Tak samo i trzeba tulej dospawać do sworznia, żeby do wspornika zamontować. Nie wiem, po świętach zamówię jakieś elektrody, może do żeliwa tam znalazłem, do spawania żeliwa ze stalą. Może to się da jakoś pospawać. A jak nie, no to nie wiem. Kasa wyrzucona w błoto. A dodam, że most jest bardzo w dobrym stanie, praktycznie zero luzów. Masywny, potężny most. Już on się nie podda w tym ciągniku. Zamontuję większe koła, szersze, bo teraz mam dwudziestki zamontowane 320 na 20, a myślę zamontować 380 na 24. Tylko będę musiał obroty zmienić przełożenie. Ale to wszystko jest do ogarnięcia. No i co, tyle. Trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi, bo zdrowie w tych czasach chyba jest już najważniejsze. Nie liczą się już pieniądze, bo nieważne, czy człowiek pieniędzy ma, czy nie ma, a i tak umiera. Więc tyle mu. Trzymajcie się. Szczęśliwego nowego roku, jakby się już więcej nic nie nagrywał, nie dodał. Na razie.